Dzień dobry, cześć i czołem. Dzień jest piękny, pogodny, jest środa, jest to już kurwa trzynasty tydzień. Gdzie już tu mamy zrobione przejścia, wszystko. Ja się zajmuję dzisiaj. O, wczoraj zrobiliśmy taką barierkę, żeby tu nam nikt nie wpadł, nie? Tu ładnie ogarnięte wszystko, skip czyściutki wczoraj przyjechał, także jest kurde do zapełnienia. No i tak tutaj o. Tyle tego betonu do skucia. A później kopania tam z dwa trzy metry w dół, żeby tu okna zrobić. Do wiosny przyszłego roku na pewno. No a tymczasem borem lasem. Co? <laughs> Nie wiem co. No siedzę sobie do szesnastej, nie? Coś tu porobić. No, to papa. Tak do minutki.